Siemka kochani, dzisiaj otwieram kalendarz adwentowy z Nyxa. Tutaj mamy wersję z takimi pudełeczkami, a wersję na dwanaście dni otwieram już na moim kanale, więc możecie zobaczyć, czy opłaca się go kupić. Wrzucam Wam linka do tego kalendarza, ponieważ jest dostępny na polskiej stronie. Tam też są w promocji inne kalendarze adwentowe, ale znalazłam sklep internetowy, który do niedzieli ma kod rabatowy i działa on również na kalendarze adwentowe. Podam Wam ten kod w opisie filmu i słuchajcie, wchodzi na kalendarze z Revolution na ten dwanaście dni oraz dwadzieścia cztery dni oraz na kalendarz ze świeczkami Yankee Candle, o którym bardzo dużo osób mówiło i ja go otwierałam i uważam, że to jeden z najlepszych kalendarzy, a na pewno ten świeczkowy to był po prostu hitowy. Jeżeli chodzi o Yankee, to jest najbardziej udany. Dobra kochani, wrzucam Wam również link do tego sweterka, który mam na sobie z odkrytymi ramionami, a ja zabieram się za otwieranie tego kosmetycznego kalendarza. Kalendarz adwentowy kosztuje dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc średnio wychodzi za jedno okienko dwanaście złotych. Yy, troszeczkę boję się, słuchajcie, tych kopert. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale dobra, pierwsze okienko to na pewno jest bardzo duże, więc zobaczymy, jak to wygląda. Z Nyxa, jeżeli znajdzie się taki kalendarz, słuchajcie, na dwadzieścia cztery dni normalny, nie w pudełeczkach, to oczywiście go otworzę. I tutaj pierwszy kosmetyk jest to żel do brwi, transparentny po prostu do utrwalania, także myślę, że fajna opcja. I dwójki już tu nie widzę, więc obstawiam, że może być w tym. Choć spójrzcie, no raczej tutaj kosmetyków nie będzie, tak? No raczej na pewno, bo to jest bardzo, bardzo małe. No i weź tu teraz szukaj. Hmm, hmm, hmm. No dobra, mamy dwójkę. Koperta płaska, obawiam się. Jakiś kod rabatowy. Zaloguj się na platformie, subskrybuj jakiś tam box, nie wiem, o co tu chodzi. Jeżeli chcecie, możecie sobie to wpisać, bo ja tego nie będę robiła, więc kto pierwszy, ten lepszy. Natomiast, no dziwne to. Wiecie jak jest, kupujesz kalendarz adwentowy z kosmetykami, no to chcesz tu kosmetyki, a nie jakieś pierdółki. Dobra, trójka bardzo lekka, więc też się obawiam, co tu będzie. Na pewno nie kosmetyk, jakiś gadżet. Mamy tutaj waciki wielorazowe, a właściwie chyba tylko jeden, dwa. Używacie czegoś takiego? One są w dotyku jak te ręczniki szybko schnące. Ja nie używam takich wacików, ale w sumie może powinnam zacząć. Tutaj taki woreczek, czy do przechowywania, czy do prania. No nie wiem. Póki co ten kalendarz adwentowy naprawdę zaczyna się szczerze nie za dobrze. Dobra, czwórka. W czwórce już mamy kosmetyk i jest to produkt do ust, a dokładnie balsamik. Także zobaczmy, jaki ma kolor. Kolor jest zafoliowany, więc muszę go otworzyć. Jest to balsam nawilżający, a pachnie bardzo pięknie, tak jak maślane ciasteczka. I teraz czas na szóstkę. Szóstka, słuchajcie, mikołajkowa, tak? A nie, piątka jeszcze, dobra. Ale piątka i szóstka to są niestety koperty, więc lipa. Ach.
Naprawdę nie rozumiem tego. Tu są interaktywne zajęcia jogi online. No to pozdro, naprawdę pozdro. Super rzecz związana z kosmetykami. Nie wiem, może powinien powstać jakiś kalendarz adwentowy z kodami rabatowymi, co wy o tym sądzicie? Szóstka. Obstawiam, że jednak tu będzie jakiś gadżet, no bo jest to trochę grubsze. I ja myślałam, że ja już otwierałam beznadziejne kalendarze adwentowe, ale tutaj przesadzili. Naprawdę. No nie wiem, dam jeszcze szansę. No oczywiście, no nie mogę skreślać, bo jestem dopiero na siódmym pudełku, ale dajcie znać, czy wy też tak myślicie. Bo to jest jakaś tragedia. Chciałam w ogóle was poprosić, że jeżeli lubicie moje filmy, to żebyście polecili swojej znajomej mój kanał, mój odcinek, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyście akurat ten polecali, chyba że chcę się pośmiać. Mamy tutaj spray do utrwalania makijażu osiemnaście mililitrów. No, spray jak spray. Pojawił się już w poprzednim kalendarzu adwentowym, który moim zdaniem był o wiele lepszy, no bo tam były same kosmetyki. Siódemka jest i słuchajcie, przechodzimy sobie do kolejnego poziomu. Dziwny odgłos słyszę, na pewno gadżeciarski. I to z tego. <laughs> To nie jest kosmetyk. Śmiać mi się chce z tego kalendarza adwentowego. No nie wytrzymam breloczek lusterko. No mówicie, że lusterko spoko, no ale... Serio? Tutaj było więcej gadżetów niż kalendarzy adwentowych, niż kosmetyków. No i co? I musimy przejść do kolejnej koperty. Jesteście ciekawi, na co teraz będzie wstęp na zajęcia? Nie wiem, może ze śpiewania? Karaoke! <laughs> Ej, serio sobie robiłam jaja. Naprawdę jaja sobie robiłam, że, że to będzie śpiewanie. Ten kalendarz adwentowy robi sobie jaja z nas. Nie wiem, co myśleli twórcy tego kalendarza. Naprawdę. Ja czekam na wasze jakieś teorie, o co tu chodzi. Mamy, uwaga, pierwszy produkt do ust, hit. Jest to błyszczyk Butter Gloss osiem mililitrów. Ja tego kalendarza adwentowego nawet nie przeliczam, bo tutaj nie ma co przeliczać. Jeżeli chcecie zobaczyć przeliczenie kosmetyków, to oczywiście ja przeliczałam w tym jedenastodniowym, no bo tam były same kosmetyki, ale tutaj jak co drugie okienko to jest jakiś pierdoła, no to wiecie, no nie przeliczymy. Naklejki, lepsze naklejki niż karaoke chyba, tak myślę. Także to są naklejki chyba na paznokcie. No spoko, ale fajniej byłoby, gdyby były jakieś świąteczne. Naprawdę bywały piękne naklejki w kalendarzu adwentowym. Czy wyczajcie, że my teraz mamy dwunaste okienko, a dalej nie będzie to kosmetyk, tylko znowu jakiś nie wiadomo co? Photobook. No dobra, jak ktoś chce, to sobie róbcie z tych kodów, bo naprawdę ja już nie mam siły do tego kalendarza adwentowego. To chyba będzie najszybsze otwieranie w historii, bo mam tu za dużo kopert po prostu. Trzynastka.
Nie, no to nawet nie jest kosmetyk. To jest takie jajeczko do czyszczenia pędzli. Nakładamy sobie na palce, nakładamy to jakieś mydełko czy, czy jakiś płyn do czyszczenia. Wiadomo, o co chodzi. No ale dobra, chciałabym jednak kosmetyk. Następnie koperta. No, nie wiem. Najgorszy kalendarz adwentowy to jest mało powiedziane. Naprawdę. O, online fitness, proszę bardzo. Kto chce ćwiczyć, może ćwiczyć. Może tam w gratisie dają, słuchajcie, jakieś kosmetyki dla osób, które się pojawią na te zajęcia, bo może będzie tak mała frekwencja. <laughs> piętnaście, ale teraz będzie kosmetyk, więc spoko. No dobrze, mamy tutaj Feel and Fluff. Jest to produkt do brwi. Wydaje się ciekawy, bo ma taką szczoteczkę. Ja to otworzę i Wam pokażę. Chciałam to przetestować, pokazać Wam na skórze, a okazuje się, że to jest produkt transparentny. Z jednej strony właśnie mamy szczoteczkę, to jest akurat bardzo ciekawe, a z drugiej strony po prostu w sztyfcie znajduje się wosk. Także no, co tu więcej gadać? Idziemy się pośmiać troszeczkę, ponieważ dwa kolejne okienka to są koperty szesnaście siedemnaście. Tutaj mamy... Hmm, to jest chyba do malowania oka, co? Może jakiś kresek, a może do cut crease? Eyeliner, dobra. Z początku myślałam, że tutaj się coś przykłada, to po prostu są różne końcóweczki. Ale po co tego aż tyle? Ja nie wiem. To wygląda tak samo te końcówki. Poza tym, kto taką grubą końcówkę zrobi? Nie chcę się rozkminiać naprawdę tego, bo ten kalendarz adwentowy mnie denerwuje. Że to jest najgorszy kalendarz, to naprawdę jest mało powiedziane. I tu macie jakieś koncerty za darmo na miesiąc, także... Także na pewno nie kosmetyki, ale jest nadzieja, bo osiemnaście dziewiętnaście to będzie coś większego, więc na bank kosmetycznego. Przekonajmy się co do zawartości. Uwaga. Kolejny utrwalacz do makijażu, też już go gdzieś widziałam. szesnastogodzinny, osiemnaście mililitrów, więc jest jak jest. O nie, to będzie gadżet. To będzie na bank gadżet. To jest takie małe, to jest takie leciutkie. Oj, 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 oj. A jednak? A nie. <laughs> Myślałam, że może wiecie, malutka jakaś buteleczka, próbeczka. Chcecie zobaczyć, co jest w środku? Ja się boję trochę. Papierek? <laughs> Słuchajcie, to powinno być tak, że będzie pierdyliard małych kopert, żeby się dowiedzieć. Nie, naprawdę. O co tu chodzi w ogóle z tym kalendarzem adwentowym? To wygląda, jakby się pomylili. Pierścionek, ładny, ale w sumie wiecie, no to nie jest kalendarz z biżuterią. dwadzieścia. Nie, no ja mam wrażenie, że ja po prostu ekspresowo dzisiaj ten kalendarz otwieram.
Ech, masakra. Jakaś tam gra wirtualna Escape. Masakra, masakra. To było dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Duże opakowanie. Czy będzie kosmetyk? Bardzo, bardzo proszę. Bardzo, bardzo, bardzo. Jest. Jest to tusz do rzęs pełnowymiarowy, więc spoko. To jest fajna silikonowa szczoteczka, więc okej. dziesięć mililitrów, to mi się podoba. Jedziemy z numerem dwadzieścia dwa. dwadzieścia cztery. Zrobili, słuchajcie, na święto lasu po prostu kosmetyk, więc zobaczymy, co tu będzie. No to jest jakiś chyba, nie wiem, wzornik do robienia. Czy to na twarzy malować? No nie wiem. Takie tatuaże. Dramat! Po prostu szkoda słów na ten kalendarz adwentowy, a na pewno szkoda hajsu. Totalnie szkoda. Darmowe lekcje gotowania na trzy miesiące tym razem zaszaleli. Widzicie, jak już ja otwieram ten kalendarz adwentowy dwadzieścia cztery. Śmiech na sali, porażka roku, cyrk na kółkach, nie wiem, co tu jeszcze więcej powiedzieć. Jest to kosmetyk. Eyeliner. No i co? No i fajnie, że eyeliner, ale te resztę rzeczy to był taki totalny badziew, że aż, jakby to powiedzieć, kulturalnie szkoda strzępić ryja, tak bym powiedziała. Dobra, to nawet nie potrafię otworzyć, już tak się załamałam <laughs> tym kalendarzem. Eyeliner to Epic Ink Liner, oczywiście w kolorze czarnym. Zobaczmy sobie jego końcóweczkę. Wygląda następująco, więc jest bardzo, bardzo precyzyjna jak igiełka. Dobra, czas na podsumowanie tego <laughs> całego kalendarza. Zobaczymy, ile tych kosmetyków. Uwaga, bo czegoś takiego jeszcze nie grali. dziewięć kosmetyków na dwadzieścia cztery okienka, kilka pierdół tych gadżetów, a reszta to jakieś zajęcia online. Nie wiem, chcę się waszą opinię zapytać, ale już się boję, co wy napiszecie. Dajcie teorię. Dlaczego zrobili taki kalendarz? Co autor miał na myśli?
Ja naprawdę mam cierpliwość, mam wyrozumiałość w wielu przypadkach, ale tutaj to się chyba po prostu nie da. Więc <laughs> kto obejrzał ten odcinek do końca? Jestem ciekawa. Niech napisze w komentarzu jaja. No bo po prostu autor zrobił sobie z nas jaja. Ja tak uważam, tak jest moje zdanie. Ten kalendarz po prostu jest niedopuszczalny. No naprawdę, szok. Jestem tak zdziwiona. Otwieram od lat kalendarze adwentowe i tak złego kalendarza ja jeszcze nie widziałam. Za moje ręce. Piszcie mi, co myślicie. A jeżeli chcecie mi, słuchajcie, poprawić humor, zrobić jakieś pocieszenie, to miła będzie łapka w górę zostawiona pod tym filmem. Buziaczki. Pa, pa. <laughs> Ojej, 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 oj. Taki buziak, mój piesek. Chociaż mi ty humor poprawisz, bo ten kalendarz mnie dzisiaj rozsierdził. <laughs> Buźka.